No, siema maniacy kolejowi. W kolejnym odcinku dzisiaj zajmę się tą stroną, czyli wywalę dzisiaj piach, tak jak powinno to być, w te miejsca, które powinno być. Oczywiście omijając ten motyw tutaj z drogą, która będzie tutaj szła. Tutaj będzie szła taka, jakby to powiedzieć, polna, nie polna, bo boczna, poboczna droga, jakoś tak, nie? To co się zjeżdża sobie na nie na siku w lesie. Ale nie piaskowa, asfaltowa, nie? Taka coś w tym stylu. Gdzieś to tutaj miałem w zwitku tą drogę, zaraz ją znajdę. Pod skalę. O dobra, widzicie? O coś takiego, nie? O ta. Ona będzie oczywiście, ona jest za duża, ja ją skrócę, znaczy zmniejszę, tak jak powinno być 3,5 cm. I ona sobie tutaj 3,5, 4 i ona sobie tutaj wejdzie, nie? 3,7 dokładnie jakoś tak wyskalowanie na tą drogę i ona będzie tam ustawiona, gdzieś tam będzie wyjeżdżać sobie za las, nie? Bo tu ogólnie będzie lasu pełno. Nie będzie żadnych stacji, pierdół, stacje będą może z drugiej strony, jeszcze się zastanowię. No ale tak to mniej więcej wygląda. Więc dobra, co? To co? Lecimy, nie? Także 3, 2, 1, start!
Tutaj używam teraz miksu piasku z lasu i piasku z akwarium. Także tutaj będzie troszeczkę inaczej, będzie troszeczkę ciemniej, jaśniej, ciemniej, jaśniej. Bo tutaj wchodzi taki głębszy las, nie? I tutaj idzie ta ulica, ona tutaj zachodzi i tu mogę zdradzić, jest rzeka, kanał, kawałek rzeki, kanał tutaj jest, tu też będą słupki po długości powstawiane i będzie płynąć. Ona tutaj będzie kawałek wychodzić, będzie tu kawałek jeziora. Więc dlatego daję troszeczkę więcej piachu tutaj, żeby zrobić tą, wiadomo, nie? Żeby zrobić te wklęsłe miejsce, żeby zaznaczyć to, że tam jest jednak to jeziorko, nie? Że jakoś tam to, że jest i ono tak, ja wam zaznaczę klejem teraz mniej więcej i tu będę musiał dosypać jeszcze trochę piachu. Widzicie, w tym miejscu. I tu muszę teraz taką lekką skarpę zrobić, żeby ona sobie tutaj wchodziła właśnie pod takie jakby toń głębię zrobić piachu. I tak ten piasek pomaluję, a daję po całości, żeby się z tym potem nie pierdzielić, za przeproszeniem. O, tutaj wejdzie ta skarpa.
W tym miejscu. To się lekko wyrówna ze wszystkim innym. O, tutaj. Żeby tu kawałek jeziora było widoczne, tej rzeki, bardziej jezioro, rzeka, rzeko, jezioro, coś takiego tutaj już też podsypię więcej. Tutaj to może być po prostu zejście do wody, nie? Od razu tu z brzegu, z modułu, więc... No i tutaj muszę dać pod spodem taki kanał, zrobię tutaj, to lekko będzie wycięte, jest taki specjalny, fajny, plastikowy. Tutaj robię właśnie taką lekką skarpę i tu zejście już do tego jeziorka, nie? O, w ten sposób. Tam trochę więcej podsypię delikatnie później, ale to mniejsza o to. No, coś tu się zbaboliło, ale to nie szkodzi. O, klepiecie sobie, jest tak jak było. Palców nie będzie widać, także <laughs> to nie palcuję jak lokomotywy lub inne takie rzeczy. Tak, i ten piach tutaj teraz muszę go zmoczyć delikatnie, bo jak nie mokry, to słabo klej wsiąknie. O, i w tym miejscu właśnie będzie ta rzeczka tutaj przechodziła w taką szerszą rzekę. Oczywiście nie ma z tym problemu, bo to miało tak być od początku. Dlatego po to jest tutaj to wycięcie w desce. Dlatego korka nie dawałem do końca. Powiedziałem, że zrobię tutaj tą rzekę. Nie? Jest też taki motyw, pokażę Wam później gdzie na mapie, właśnie z tą rzeką, że sobie gościu tam zawsze, ja widziałem zawsze, ziomek siedzi tam na rybach, cały czas dudni te ryby. Jest tak, że właśnie jest przejazd, jest zaraz droga przy samym, taka polna, dotąd w sumie do przejazdu wjeżdża normalna i tu zaraz się kończy, kurczę, gdzieś tam nie wiadomo gdzie jest parking, ale tu parkingu nie będę robił, po prostu zrobię takie przejście tutaj dotąd. Znaczy, może inaczej, taki stary asfalt jest cały czas tutaj, o, w tym miejscu, nie? I tu są normalnie kołki i tu sobie można zaparkować auto, jest biała linia, o dziwo w lesie biała linia, ale jest. No i tu można sobie, tutaj jest barierka i tu można sobie iść na wycieczkę przy torach. Ostatnio w którymś tam filmiku szedłem chyba przy tych torach, właśnie przy tym przejściu, przy tym wejściu, tak jak Wam pokazywałem. Któryś tam filmik jest jakiś, że właśnie idę sobie przy torach, tam z tych moich pierwszych, no to właśnie to jest to miejsce.
No i dobra, co? Piaskujemy dalej, nie? Dotąd na razie, bo nie będę więcej kombinował, tak? Dopiaskuję sobie dotąd i do tego miejsca sobie dopiaskuję. Czyli tutaj jeszcze ten kawałek równo z szutrem na torach. I to by było na tyle. Tutaj też będzie szła już polna droga w tym miejscu przez las, więc będzie drzew, polna droga, której tak nie będzie zbytnio widać, wiadomo. No i tutaj reszta. I rozejście około dwóch torów na dwa tory, bo tak jest też tam w lesie, że od razu się przechodzi. Tylko że ten sobie gdzieś tam idzie w siną dal w prawo, a ten jedzie w lewo, a że ja nie mam w siną dal w prawo, no to zostają dwa w lewo. <laughs> Niestety. Tak trzeba niestety przekombinować trochę, no ale to wiadomo. Jest coś, co robię gdzieś tam, kurde, z planu, z którego widziałem. Ale dobra. No dobra. To co? Sru! Jeżeli chodzi o tę stronę, to bym już tak zostawił, jak leci. Zobaczcie sobie. W ten sposób. I teraz zrobię tutaj przód i będzie ok, mi się wydaje. Teraz tutaj. Teraz tak, żeby nie zapomnieć, piasek w rzece też zrobić, czyli muszę tutaj po prostu delikatnie, tu bardzo delikatnie piachu, do tego momentu bardzo delikatnie, tylko żeby mi się nie wysypywał na zewnątrz, po prostu przeproszę taśmę klejącą. O, tutaj jest nowa, a gdzieś była używana. O, jest, dobra. Przeproszę taśmę klejącą, papierową, żeby mi się piach nie rozsypał, nie posypał. I sobie po prostu złożę tu konstrukcję z taśmy tak na centa do góry, a może i mniej trochę. Tu, w ten sposób. Tak, potem się to po prostu ładnie oderwie.
Tu na razie wystaje dzyndzel od zmiennicy torów, ale to będzie od tego, od zwrotnicy, przepraszam, bo sobie ją tak na razie przekręcam ręcznie, ale przyjdzie nowa centralka, to będzie wszystko zmienione. Ok, więc trochę taśmy do tego momentu, co potrzeba. Czyli dolecimy dzisiaj dotąd i powinno być ok jak na razie. Już tam coś w tle leci. Fantazja kogoś poniosła. Niestety, bywa i tak. Człowiek nie poradzi. A ważne, żeby się nic nie stało. Żeby wszyscy z tego wyszli, ale mniejsza o to. Dobra. Teraz tak, trochę tutaj i powinno być ok. Jeszcze jeden motyw. Żeby nie zapomnieć tej drogi tutaj zrobić, to piachu dam po prostu dosłownie delikatnie, delikatnie, bo tu reszta będzie w asfalcie cała. I teraz tak, po prostu tutaj dam na prosto i dam na prosto, żeby tu nie robić żadnych zaobleń, okręgów, zaokrągleń. I to będzie dotąd, dotąd, bo tu już potem idzie ścieżka, delikatna ścieżka taka z piachu. Oczywiście ta ścieżka będzie, tu będzie delikatnie trawki, będzie ścieżka przy samej rzece, bo tak ta ścieżka się zaczyna. No i tu jest pełno trzcin, kołków. Tu potem jest, tutaj się zaczyna ta ścieżka, tu potem jest plaża, jakby taka, nie wiadomo do czego, ale chyba zjazd, żeby łódki można było ładować do rzeki. Nie wiem, spuszczać, nie wiem jak to powiedzieć, ale to jest to. No i tutaj się kończy i znowu jest dróżka i idzie sobie tam wzdłuż, wzdłuż i powinno iść tak naprawdę w prawo i w lewo, a u mnie zostanie tam gdzieś skończona. Nie wiem, zrobię tam jakiś biwak mały z namiocikiem, może kogoś wstawi, będzie ok, nie? Na końcu. Dobra, zajmijmy się tą częścią.
Zapomniałem, że tu jeszcze musi szuter przyjść i sypnąłem piachem i muszę teraz to wytrzeć. Cholipka. Ale to na spokojnie, wszystko jest do naprawienia. O. Już nie ma i zaraz przyjdzie szuter i będzie gotowe. To, że tutaj tyle kleju jest, to nie szkodzi. Ten piach zaraz to wszystko wsiąknie. Także nie ma z tym problemu i będzie to wyglądać tak ładnie jak tutaj na poprzednich kawałkach. Więc ja się tym nie przejmuję w ogóle. Zresztą natura to natura, więc jak jest natura, to ona sobie poradzi. Że ja się staram odwzorować jakoś tą naturę w miarę normalnie na mojej makiecie, no to powinno być ok. Wiadomo, rzeka też nie jest płaska, ma te swoje kurcze raz płyciej, raz głębiej. O, to, że tutaj się kurcze więcej posypało, tutaj, że mniej się posypało, to nie szkodzi, o, ale zawsze jakąś górkę można sobie ciach, ciach, ciach zlikwidować moment i nie ma z tym problemu. O, i już jest rzeka z zawijasami w środku.
O, tak by to wychodziło. No i dobra. A że tak powiem, mogę skończyć na razie w tym odcinku. Kombinacji większych na razie nie będę robił, bo nie da się. Musi to wszystko wyschnąć. Jak to sobie wszystko wyschnie, ten cały piach tutaj, o, jak widać, to dopiero zacznę wtedy bawić się z trawą, bo tak to wygląda. I nie przejmujcie się tym, że na przykład widać te brązowe spod spodu, które malowaliście wcześniej, bo to jest liczone jako ziemia, nie? Także nie trzeba sypać dokładnie, nie trzeba kombinować dokładnie tak, jak powinno być, idealnie, no bo to tak nie wygląda. Sypiecie, ile wam się nasypie, tyle wam się nasypie, to potem i tak przyjdzie na to jeszcze trawa. Tak jak robiłem na poprzednich modułach. Piasek, trawa, piasek, trawa. Wszędzie jest piasek, wszędzie jest trawa i na to będzie można ładnie trawkę. Jak się na to da ładnie trawkę, no to będzie jeszcze ładniej to wyglądać niż normalnie. Ot tak. No. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Także zapraszam na ciąg dalszy. Ja sobie jeszcze tutaj wsypię w środek trochę piachu, żeby nie było. I porobię sobie jeszcze tutaj tą końcóweczkę przy torach. Delikatną. I to by było na tyle. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Nie zapomnijcie, łapa w górę, subscribe, dzwonki, ale przede wszystkim subscribe, bo tyle ludzi ogląda, a mało subskrybuje. A praca jest naprawdę świetna moim zdaniem. Nie wiem jak waszym, ale skoro oglądacie, chyba się podoba. Dobra, tym akcentem zakończę. Na razie trzymajcie się. Do następnego. Cześć!